PlayStation.
Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Zapraszam na kolejny odcinek The Last of Us Part dwa w wersji na PlayStation pięć. Niestety, wszystko co dobre kiedyś się kończy. To jest właśnie ten moment.
Wejdźmy do środka! Baliśmy się.
Jak się trzymacie?
Dobrze. Dzięki.
Tak.
Możemy pogadać?
Chcesz zdjąć te siodła?
Nie, nie ma potrzeby. Przeczekamy tylko burzę i znikniemy.
Macie tu jakieś szczotki albo ręczniki?
Miałaś ogromne szczęście.
Żebyś wiedział.
O, macie tu prąd.
Gdzie ty kurwa byłaś?
Dzięki panelom słonecznym na dachu.
Kim są ci ludzie?
Długo tu jesteście?
Od wczoraj?
Wczoraj.
Tak.
Co tu właściwie robicie?
Jesteśmy przejazdem. Mieszkacie w pobliżu?
Owszem, kilka godzin stąd. Może powinniście pojechać z nami, uzupełnić zapasy.
Dzięki. Jestem Mel.
Tommy. A to mój brat.
Joel. Mam wrażenie, że o nas słyszeliście.
Bo słyszeli.
Jak?
Zemdlał!
Dać go pod ścianę.
Tommy! Puśćcie mnie! Puśćcie! Puta madre!
Joel Miller.
Kim jesteś?
Zgadnij.
Po prostu sprzedaj mi już tę swoją gadkę i to skończmy.
Załóż mu opaskę. Szybko!
Nie ruszaj się, kurwa.
Z drogi! Ty durny staruchu. Nie poganiaj mnie.
Joel! Tommy! W mordę. Jak mam się tam dostać? Spokojnie, gwiazdo. Dalej. Bądź cały. Joel! Tommy! Bądź cały, bądź cały. Ach, tam jest. Joel? Tommy? Skąd to dochodzi? Joel. Kurwa.
Na ziemię! Puszczaj! Zwiąż ją! Odpierdol się!
Już dość! Hej, już dość! Okej?
Zabiję was, kurwa!
Co się dzieje?
Zostaw go!
Kto to? Ślizgnęła się.
Zostaw go!
Dlaczego nie pilnowałaś wejścia?
Nie sądziliśmy, że ktoś się pojawi.
Czego się spodziewaliście? Wynośmy się stąd, zanim ściągnie tu całe miasto. Już dość.
Chcesz tego, co ja, tak?
Skończ to. Już.
Joel, wstawaj. Joel, błagam cię, wstań. Proszę nie! Proszę nie! Joel, wstawaj! Nie!
Idź do diabła, będę.
Zabiję was, kurwa! Nie!
Ej, ej, co ty wyprawiasz?
Nie!
Sprząta. Nie możemy tak ryzykować.
Zabiję was!
O Boże. Eli? Eli. Przykro mi. Jesse! Są tutaj!
Nie.
Hej.
Hej.
Może usiądę.
Jasne.
Maria chce, żebyś coś zjadła.
Nie powstrzyma nas.
Gdyby dała nam ludzi, z którymi mielibyśmy szansę, nie miałby kto bronić Jackson.
Więc ujdzie im to bezkarnie.
Kto tak powiedział?
Na to przecież wychodzi.
A jeśli znowu zaatakują łowcy?
Pierdolisz tak samo jak ona.
Bo może ma rację.
Gdyby chodziło o nas, Joel byłby już dawno w drodze do Seattle.
Nieprawda.
Oczywiście, kurwa, że prawda!
Nie mamy nawet pewności, czy oni w ogóle są z Seattle.
Front Wyzwolenia Waszyngtonu. Nie to mieli na naszywkach?
Kurtki mogły być kradzione.
Co?
A co jeżeli się przenieśli?
Co ty mówisz? Wiesz co? Wyruszam jutro. Jeśli chcesz iść ze mną, to chodź.
Nie masz bladego pojęcia, w co się pchasz. Nie wiesz, jak liczna jest ta grupa, ile mają broni.
W dupie to mam. Nie przekonasz mnie.
Daj mi dzień. Pogadam z Marią. Okej? Na pewno nam kogoś przydzieli.
A jeśli nie?
To coś wymyślę. Jeden dzień. Proszę.
Dobra.
Okej. Okej.
Wejdźmy jeszcze do jego domu. Chcę coś stamtąd wziąć.
Okej. Nie dostałam się do koni. Tommy chyba jednego wziął, więc Maria zaryglowała stajnię.
Jebany Tommy. Po drodze coś skombinujemy. Jakieś auto albo konia.
Dobra.
To znacznie utrudni drogę do Seattle.
No to będzie trudniejsza.
Wiesz, że możesz jeszcze zmienić zdanie.
Wiem.
Po prostu nie chcę, żebyś czuła, że musisz.
Ellie. Idę z tobą. Koniec rozmowy.
Musisz iść po swój plecak?
Schowałam go przy wschodniej bramie. Uznałam, że tamtędy wyjdziemy.
Hej. Czego ci trzeba? Przyniosę.
Wolę sama.
Okej.
Albo dobra. Chodź.
Poczekam na dole.
Dzięki.
Eli, możesz tu zejść?
Wszystko gra?
Tak, ale po prostu zejdź.
Maria, jadę do Seattle. Chciałbym odpuścić, ale nie umiem. Muszę wymierzyć im sprawiedliwość. Ellie też będzie chciała jechać. Powstrzymaj ją. Zabierz jej broń, zabierz jej konie, może ją gdzieś zamknij. Daj mi czas, żebym to skończył. Zawsze kochający Tommy. On się tam kurwa da zabić.
Powinien był mnie zabrać. A ty dać nam ludzi, żeby ścigać tych skurwieli.
Bardzo bym chciała.
Chcesz mnie gdzieś zamknąć?
Lepiej, żebyś została.
Nie ma kurwa opcji.
Lepiej, żebyś została, ale dobrze cię znam. Jedziesz z nią?
To.
Czyli chcecie się stąd wykraść? Hm?
Ta.
Pieszo?
Ta.
W stajni mają wam dać waszego konia. Weźcie trochę amunicji.
Dzięki, Maria.
Ale zróbcie coś dla mnie i sprowadźcie mojego durnego męża żywego.
Jasne.
W porządku. Ruszajcie, bo zrobi się ciemno.